Witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać gruntową pompę ciepła Gejzer. Mamy tutaj trzy pionowe sondy po 80 metrów. Do tego mamy tutaj dom 200-metrowy, jednopiętrowy, pompę Gejzer 11, czyli przy 5 stopniach z dolnego źródła daje prawie 11 kW mocy grzewczej. W tym miejscu mamy rozdzielacz. Tutaj wszystkie trzy sondy schodzą się w jedną rurę i wchodzą do środka. Na zasilaniu mamy filtr. Tu mamy urządzenie. Trochę ciasno.